Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń.
Chcieliśmy, żeby tu, w tym miejscu, w porcie, zaakcentować nasz polski byt, zaakcentować polskość wybrzeża, patrząc na historyczne przesłanki, patrząc na to, że tutaj Bolesław Chrobry e, założył pierwsze biskupstwo. Później Krzywousty przywracał również polskość, przywracał, chrystiani-, to znaczy chrystianizował to wybrzeże, a w czterdziestym piątym roku właśnie takim człowiekiem, który budował polskość, był Stanisław Mieszkowski. On to przedwojenny oficer, obrońca Helu, dowódca O R P Haller. Przez całą wojnę żył w Oflagu. Po wojnie sam zwrócił się o to, żeby przywracać polskie wybrzeże i umacniać, umacniać to, tą polskość na wybrzeżu. Tutaj się zgłosił do pracy, był pierwszym, pierwszym polskim kapitanem portu Kołobrzeg. Później dowództwo marynarki zleciło mu bardzo ważno, ważne zadanie. Został pierwszym komendantem Szkoły Oficerskiej Marynarki Wojennej. Później dowódcą floty. Niestety w pięćdziesiątym drugim roku, wcześniej, bo dwa lata wcześniej, aresztowany, niesłusznie <clears throat> posądzony o zdradę narodu, rozstrzelany i w pięćdziesiątym szóstym roku zrehabilitowany jako pierwszy po, po przemianach październikowych został zrehabilitowany.
Oczy twe jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia.
U twych ramion płaszcz powisa, krzykliwy z leśnego ptactwa. Długi przez cały korytarz, przez podwórze, aż gdzie gwiazda Wenus, a ty
Podczas piętnastego zlotu Jungów ogłosiłem wśród naszych członków, że zbieramy złom. Opowiedzieliśmy o komandorze, jego historię i faktycznie pierwsi zgłosili się ludzie z kraju. Pierwszy złom piętnaście kilogramów mieliśmy z Wielkopolski. Poza tym no, właściwie młodzież z całego kraju w niewielkich ilościach, ale przywiozła tego złomu, dzięki czemu mogliśmy ten pomnik zbudować. Wartość jest, to nie tylko chodzi o ten sam złom, żeby to materialnie zrealizować pomnik, ale że każdy, kto dał nawet cząstkę tego złomu, utożsamia się z tym pomnikiem i powie, będąc w Kołobrzegu, że o, moja cząstka złomu jest w tym pomniku. Ja się przyczyniłem do budowy tego pomnika i w jaki sposób się utożsamia. A naszym ligowym zadaniem, jednym ze statutowych zadań jest popularyzacja ludzi morza, popularyzacja gospodarki morskiej i myślę, że jako kołobrzeski oddział, nasi członkowie, my jako zarząd staramy się te statutowe zadania wypełniać i myślę, że myślę, że i w ocenie również telewidzów będziemy ocenieni jako ci, którzy spełniają swoje zadania.
Jesienią ubiegłego roku zgłosił się do mnie Komitet Budowy pomnika komandora Mieszkowskiego, czy bym nie wykonał tej rzeźby. Na początku przymiarki były do jedynie popiersia komandora, takie były pierwsze założenia, wstępne projekty. Była całkiem inna lokalizacja tej rzeźby. No ale tak zima minęła, taki był spokój, cisza, nic się nie działo w zasadzie. Potem zaczęły się te przebudowy placu. Okazało się, że popiersie nie może stać w tym miejscu, co miało stać. Zapadła decyzja, że będzie pełna postać komandora. No w sumie zanim przystąpiłem do pracy nad pomnikiem, zmian było chyba sześć lokalizacji. Do nich były wstępne inne robione projekty. No były różne tutaj przyczyny takiej natury i, i, i w sumie i technicznej, i z różnych powodów to wynikającej. Później taka również była sytuacja, no chodziło o y, sytuację związaną z wojskiem, z uroczystościami, ponieważ jednak potrzebny był plac, żeby się mogły odbywać te uroczystości.
No i tak się przymierzaliśmy do, do tych miejsc, przymierzaliśmy się do skali pomnika. No w końcu pomnik stanął w tym miejscu, co jest teraz. Pierwszym jakby takim etapem powstania pomnika, no to są takie prace, pierwsze projekty rysunkowe, później przystępuje się do wykonania modelu. Ja robiłem model w skali jeden do pięciu akurat tutaj. No tam były trzy takie wykonane jakby modele w trzech układach, ponieważ no na skutek tych zmian również i miejsca to też zmieniało się charakter figury, a ponieważ też nie zawsze jakby ten charakter pasował znowu do uroczystości, więc no były robione różne korekty. Pierwszym założeniem miał być pomnik komandora trzymający mapę, później nastąpiły zmiany, także no w tej chwili mamy pomnik, który komandora wpatrzonego jakby w morze, trzymającego lornetkę, wspartego jest na polerze. No jest to trzecia jakby koncepcja, która została zrealizowana. Po takim etapie jakby projektowym, no ja przystępuję później do rzeźbienia naturalnej skali rzeźby. Robi ją się w glinie. Jak już jest rzeźba ulepiona z gliny, oczywiście jest zakończona, przynajmniej ja tak uznaję, że, że jest zakończona, chociaż no tu jest taka sytuacja, że było bardzo już mało czasu, więc no musiałem jakby tą decyzję podejmować szybciej, jakby konkretniej. Nie miałem czasu na, na takie jakby wpatrywanie się dłużej w pracę i zastanawianie i może poprawki różne, bo to tak zawsze wychodzi, że zawsze chce się jeszcze coś poprawić i ulepszyć. Po takim etapie w glinie następuje zdjęcie form negatywów gipsowych, później taką rzeźbę odlewa się w wosku. Podział tej rzeźby jakby w tych negatywach gipsowych jest taki, żeby łatwiej było z modela zdjąć te formy i odlać wosk. Jak jest ten etap zrobiony, całą rzeźbę taką z wosku, bo ona jest w kawałkach, jest sklejana znowu w taką samą rzeźbę naturalnej wielkości woskową. I po kolejnych poprawkach, ponieważ no, odlew nie jest dokładny i, i jest wiele ubytków później i braków, należy to wszystko z powrotem poprawić, po, poreperować pewne y, rzeczy. Taka rzeźba jest znowu cięta, ale już pod kątem jakby y, możliwości odlewniczych, czyli żeby było łatwo zespawać i również żeby formy zmieściły się do pieca, którym dysponuję, jak również no, żeby starczyło metalu, bo też mam pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o ilość zalania metalu.
Żeby powstał ten pomnik, To potrzeba było dużo, dużo ludzi, którzy chcieli się w to włączyć. No, były różne grupy zawodowe. Ja tutaj szczególnie e, mile wspominam pszczelarzy, którzy na mój apel, żeby e, dać wosk do odlewu, do e, przygotowania, przygotowania e, tej rzeźby, że potrzebne jest sto kilogramów wosku, bo faktycznie tyle jest potrzeba. Taka jest potrzeba. Pszczelarze kołobrzescy na swoim powiatowym zebraniu, kiedy razem z panem Markiem Padiasem się tam zgłosiliśmy do nich, podjęli uchwałę, że każdy z nich będzie zbierał faktycznie wosk i e, nad podziw. Zebraliśmy faktycznie tego wosku tyle, ile trzeba. E, miałem wiele telefonów, że każdy z nich jeszcze nie teraz, ale jesienią może dodać trochę wosku. I to jest piękne, bo, bo ci ludzie utożsamiają się również z nami w budowie tego pięknego dzieła, dzieła zbudowania tego cudownego pomnika.
Kolejnym etapem po pocięciu jest zaformowanie y, takich elementów woskowych w masie piaskowo-gipsowej i te elementy wypala się w piecu w temperaturze sześćset stopni. Tak, trzy doby to jest taka średnia wypału tych form. Wtedy z formy całkowicie wytapia się wosk, właściwie on się spala, nie może być sadzy. I jak już forma jest pusta, jakby jest miejsce po rzeźbie, to te formy są wyjmowane z pieca, zakopywane w ziemi, w piachu, ubijane w koło, ponieważ przy zalewaniu metalem mogą pęknąć i z formy no, wyleje się metal, a forma jest niepowtarzalna, ponieważ jest jednorazowa, czyli musiałbym znowu od nowa jakby wykonać całą część żmudną pracy, czyli wykonać ten element woskowy, który no już byłby problem z dopasowaniem, no bo reszta elementów jest znowu poformowana w innych częściach, no i wtedy by trzeba było czekać do zalania całej rzeźby w brązie. A ponieważ było mało czasu, nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby no, jakiś odlew się nie udał i element się nie odlał, no bo już byłby problem. W tym samym czasie jakby w innym piecu, w tyglach, to są takie specjalne naczynia, które są wykonane z kolei z grafitu i z szamotu, topi się metal do temperatury tysiąc trzysta, tysiąc trzysta pięćdziesiąt stopni.
No i po stopieniu metalu jest on wyciągany specjalnymi nosidełkami i wlewa się do formy, ponieważ no, tu były dosyć dużo odlewane elementy, bo pomnik składa się w zasadzie z pięciu części, no więc trzeba było zalewać z dwóch tygli naraz formy, czyli cztery osoby zalewały jedną formę w dwa otwory wlewowe. Po ostygnięciu form wykopuje je się z piasku, odkuwa rzeźbę, czyści. No oczywiście wtedy można zobaczyć na początku, no czy się udało, bo nigdy do końca nie jest to wiadome, ponieważ no, różnie to bywa z metalem. Może gdzieś zablokować się powietrze, mogą wyjść jakieś dziury, mogą wyjść różne jakieś niedolewki. No ale na szczęście wszystko się udało dobrze. No to jest taki najbardziej moment taki stresujący właściwie to odkuwanie, czy się udało, czy się nie udało. No kiedyś nawet były zdrowaśki odmawiane przez starych odlewników, no teraz od tego już <laughs> odchodzimy. No ale, ale faktycznie jest to taki dosyć trudny moment jakby w tej pracy taki, no czy, czy dobrze przewidziałem wlewy odpowietrzenia, żeby wszystko się udało i, i czy na przykład jest też moment, że oczywiście te elementy są ważone, przeliczane, ale forma może się rozejść, czasami no, potrafi zabraknąć metalu i wtedy jest niedolewka. No, to są takie techniczne jakby sprawy. Jak już wspomniałem wcześniej, po takim odkuciu formę się myje, usuwa się wtedy, ponieważ do tych elementów doklejane są rury, również z wosku. Później oczywiście ten wosk zastępuje metal, więc w koło rzeźby są rury jakby z brązu. To są część jest rurami wlewowymi, część rurami odpowietrzeniowymi. To wszystko trzeba później usunąć, zapiłować te miejsca, ukryć jakby je w odlewie, żeby ich później nie było widać. Również takie elementy woskowe nakuwane są szpilkami, ponieważ po wypale, jeżeli jest rdzeń w środku, ten rdzeń mógłby spaść, więc on wtedy wisi na takich jakby drutach i to wszystko trzeba usunąć, to wszystko trzeba zaklepać na takiej rzeźbie, opiłować. No jak już jest to wszystko zrobione, no to rzeźba jest spawana, te elementy w całość. No i znowu następny jest taki stres, czy aby wszystko pasuje, ponieważ wosk jest materiałem dosyć elastycznym i miękkim, może się wygiąć, zdeformować, więc może na przykład się okazać, że nam się rzeźba gdzieś przesunęła i nie schodzi nam się na przykład poła płaszcza, część dolna z częścią górną odlewu, no więc to też jest taka sytuacja trochę stresująca, no ale na szczęście wszystko pasowało, wszystko się udało, także no nie było następnych problemów. No już po takiej całkowitej obróbce, po opiłowaniu następuje patynowanie rzeźby.
Do takiego koloru, jak jest w tej chwili, no może być ciemniejszy, no ja uznałem, że ten kolor będzie dobry akurat tego odlewu tutaj. No i już po spatynowaniu jest tylko woskowanie rzeźby. No i o godzinie czwartej rano przyjechaliśmy do Kołobrzegu. W ulewnym deszczu stawialiśmy pomnik, bo nam pogoda nie dopisała, no ale jakoś się udało. Później jeszcze cały dzień walczyłem z zamontowaniem tablicy, no ale się udało, także rzeźba stanęła na uroczystości. Cieszę się bardzo, chociaż muszę przyznać, że sam miałem obawy, ponieważ podjąłem się odlania rzeźby i wyrzeźbienia w zasadzie w dwa miesiące. Także no prawie nie spałem, tylko pracowałem. Teraz trochę odpoczywam w końcu.
Ludzie działający właśnie w tym naszym komitecie budowy pomnika, wszyscy aktywnie działali w realizacji jego. Artysta nas dopuścił do swojej tajemnicy i jestem również zadowolony, że dodatkowym efektem tej naszej działalności, tego pomnika będzie to, że kołobrzeżanie poznają naprawdę technologię powstawania pomnika, nie tylko historię, będą znali historię komandora, naszego bohatera, ale również jak powstawał ten pomnik.
Chciałbym oczu twoich chmurność ocalić od zapomnienia. Taranaj, taranaj, ta-na-na-na, ta-na-na-na, ta-na-na-na-na, ta-na, ta-na-na, Ta na ne, ta na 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 ne, ta na na ne, ta na na ne, na na, ta na na ne, ta na ne, ta na na ne, ta na na na.